Każda z tych ławek edukuje ludzi. Edukuje ludzi o dwutlenku węgla, edukuje ludzi o globalnym ociepleniu. Dzisiaj jesteśmy już w dwunastu krajach, gdzie nasi dystrybutorzy sprzedają nasze produkty. To jest projekt ekologiczny, w którym wierzymy, że będą, że będzie się przekładał na to, że inaczej zaczniemy korzystać z tej przestrzeni miejskiej, tak żeby to wszystko było bardziej zrównoważone.
Piotrek Hołubowicz, prezes SEEDii, jest typowym innowatorem. Jest absolwentem robotyki na A G H w Krakowie. Jest wynalazcą, ma za sobą między innymi stworzenie swojego autorskiego projektu drukarki trzy D w przeszłości. No, w każdym razie bardzo interesujący gość, którego bardzo dobrze znam, więc myślę, że dużo ciekawych informacji dzisiaj uzyskacie o Piotrku. Skąd się pomysł wziął, żeby stworzyć SEEDię?
Pomysł tak naprawdę był jeszcze przed tym, jak powstała SEEDia. Sama SEEDia powstała z tym, że ja już przyszedłem do Ciebie tak naprawdę z gotowym produktem. Pierwszą bardzo wersją, czyli tym M V P, i dopiero SEEDię powołaliśmy. A sam pomysł wziął się z tego tak naprawdę z potrzeby, czyli siedzieliśmy kiedyś ze znajomymi w parku a wieczorem przy piwku i rozładowały nam się telefony, po prostu najnormalniej w świecie. I zaczęliśmy rozmawiać o tym, że fajnie by było, gdyby po prostu ławka, na której siedzimy, miała ładowarkę do telefonów.
Mhm.
No i ja wtedy postanowiłem taką, taką ławkę zbudować. Zbudowałem ją w taki sposób, że zasilana jest niestandardowo z kabla, który trzeba by było...
Czyli ławka dlatego, że do parku.
Ławka dlatego, że do parku i tak naprawdę do przestrzeni publicznej.
Mhm.
Tam, gdzie tej energii najnormalniej w świecie po prostu nie ma. Zasilona została z energii solarnej po to, żeby mogła być mobilna, niezależnie energetycznie, ale też po to, że to jest po prostu ekologiczne, dobre źródło energii, które możemy wykorzystywać też w takich zastosowaniach.
A powiedz trochę o samym produkcie, w sensie co się kryje poza ławką fizyczną, czyli po prostu stalą, drewnem, jakimś, co tam jeszcze jest więcej w tym produkcie, nad czym pracuje dział R and D, no bo to są takie rzeczy, które są interesujące czasami wewnątrz spółek, spółki, ludzie tego nie wiedzą czasami na zewnątrz, więc spróbujmy troszeczkę opowiedzieć.
Mhm. Tak, to co widać z zewnątrz to oczywiście ławka solarna z gniazdkami U S B i tak większość ludzi ten produkt postrzegała, ale to jest bardzo duża technologia, która się z tym chowa. Jednym z głównych wyzwań od samego początku było to, w jaki sposób dobrze zarządzić tą energią, którą pozyskujemy z panela fotowoltaicznego. No bo tej energii mamy zupełnie inną ilość w lecie i zupełnie inną ilość w zimie, więc musieliśmy zaprojektować specjalną elektronikę, która pozwala na pracę urządzenia przez cały rok. W zimie ławka pracuje inaczej, inaczej korzysta z energii, w lecie pracuje trochę inaczej i tej energii zużywa więcej. I to było coś, nad czym pracowaliśmy bardzo długo. Dzisiaj a, mamy bardzo dużo dodatkowych sensorów, a, mamy sensory smogu, mamy też inteligentne Wi-Fi, które zresztą we współpracy z Social Wi-Fi wykorzystujemy.
Pracujemy nad takimi rzeczami jak materiały. Dzisiaj, tak jak powiedziałeś, ławka jest stworzona ze stali, ale chcemy iść w kierunku produkcji ekologicznej, w kierunku tego, żeby wykorzystywać kompozyty stworzone z procesu recyklingu, czyli chcemy, żeby ławka potencjalnie mogła być urządzeniem, które powstało z produktów zrecyklingowanych. I na przykład ubrań.
Na przykład jakich?
Mamy firmę, z którą współpracujemy, która recyklinguje zużyte ubrania i tworzy z nich zupełnie unikatowy, nowoczesny kompozyt, z którego potencjalnie moglibyśmy produkować obudowy do naszych urządzeń.
Ubrania zużyte, z których można zrobić kompozyt, z czego jeszcze można zrobić materiał?
Mamy też e, współpracę ze spółką, która na przykład wykorzystuje zużytą kawę. Czyli wyobraź sobie, że idziemy do korporacji, bierzemy od nich ileś ton e, tego, tych fusów, które zostają po kawie mhm. i to też potencjalnie na przykład może być dla nas budulec do naszych produktów. Przykładowo możemy wykorzystać to przy produkcji kosza. Dokładnie tak.
Jeszcze jakie materiały można wykorzystać do tego, żeby zbudować konstrukcję ławki czy tam przystanku autobusowego?
Yy, na przykład drewno, które dzisiaj jest wykorzystywane, to drewno też wymieniamy na kompozyty drewnopodobne, żeby to wszystko było jak najbardziej ekologiczne, a z drugiej strony one są dużo lepsze, jeśli chodzi o warunki atmosferyczne, które wytrzymują.
Mhm. A takie bardziej materiały, które bardziej stal zastępuje, jakąś zużytą elektronikę słyszałem, że można też zastąpić.
Są takie projekty, w których rzeczywiście zużyte elementy elektroniki są um, recyklingowane i z tego mogą powstawać materiały e, oparte też o kompozyty, z których potencjalnie mogą być materiałami do produkcji. I tutaj też no, jesteśmy w rozmowach z firmami, które takie, takie procesy prowadzą.
Jest elektronika, wiem, że są sensory, ale one zbierają te informacje i co się z nimi dalej dzieje, jak można je użyć?
Jeszcze pół kroku wstecz, bo poza ławkami, bo cały czas trzymamy się ławek, są jeszcze kosze, które mierzą to, ile jest w środku śmieci. Są informacyjne kioski w mieście, też wszystko jest zasilane energią solarną, które mają wyświetlacze e-papierowe, czyli wyświetlacze, które nie pobierają praktycznie w ogóle energii. Jednocześnie są bardzo czytelne i na nich możemy wyświetlać dowolne informacje. I nowy produkt, który teraz wprowadzamy, czyli wiaty autobusowe, tak samo z możliwością zdalnego zarządzania, zarządzania rozkładami jazdy, tak samo zasilane energią słoneczną. I teraz te wszystkie produkty są spięte w jeden system, zarządzane z jednego punktu, z panelu zarządzania, który stworzyliśmy. To jest miejsce, w którym miasto tak naprawdę może zbierać wszystkie dane z tych produktów, obserwować, co się z nimi dzieje, zdalnie wykonywać sobie serwis.
Jakie informacje? Ile osób podładowało telefon? Ile było zredukowanej emisji dwutlenku węgla dzięki temu?
Jak ludzie korzystają z Wi-Fi, jaki jest poziom smogu w mieście, jeśli taki czujnik jest w środku, a ile w ogóle ławka wyprodukowała i zużyła energii, a potem mogą te dane sobie zbierać.
Ile? Monitoring stanu baterii i takie tam rzeczy, i elektroniki.
Tak, wszystkie te rzeczy, wszystkie alerty związane z tym serwisowe, czyli jeśli widzimy, że z jakiegoś powodu jedno gniazdo nie działa albo bateria gorzej pracuje, to jest alert.
Mhm. A multimedia?
E, tak samo, jeśli mamy wyświetlacz papierowy albo funkcję audio, bo takie funkcje też są do zainstalowania, to zarządzamy sobie nimi z tego samego narzędzia.
Czyli żeby ławka gadała, wgrywamy u siebie na komputerze w biurze plik, przerzucamy go do ławki i ławka po prostu odtwarza.
Dokładnie tak. Tworzysz sobie bibliotekę plików, wgrywasz to do ławki i masz multimedialne urządzenie.
Powiedz mi trochę o zespole.
Dzisiaj mamy czternaście osób, głównie zespół składający się z inżynierów, bo wiemy, że bardzo dużo mamy wciąż funkcji do, do rozwoju, jeśli chodzi o dane, jeśli chodzi o tą chmurę, którą, która, która tymi danymi zarządza i daje wszystkie możliwości multimedialne. No jak wiesz, spółkę tworzymy wspólnie od początku, czyli jest element inżynierski, czyli ja, i element biznesowy, czyli to, co, co ty wnosisz do, do seedii. No i rośniemy tak naprawdę trzy cztery razy w skali rok do roku, jeśli chodzi o, o przychód, o sprzedaż, ale też o, o zespół.
Jaki jest rynek na produkty seedia? Gdzie się one sprzedają?
Mhm. Oczywiście głównie naszym rynkiem oczywiście są gminy, czyli ci, którzy są właścicielami przestrzeni publicznych, ale nie tylko, bo jest też sporo klientów biznesowych, są to spółki budowlane, są to deweloperzy.
Kto je sprzedaje?
I dzisiaj zaczęliśmy oczywiście od Polski, bo musieliśmy sprawdzić produkt, sprawdzić, jak się sprawdza w warunkach rzeczywistych. Sprawdziło się, warunki no nie najprzyjemniejsze, między innymi też ze względu na wandalizm. Dzisiaj bardzo mocno idziemy w sprzedaż zagraniczną, są rynki ciekawe, może nie oczywiste, takie jak Kanada, są rynki skandynawskie, są też rynki bardzo ciepłe, może bardziej oczywiste jak Arabia Saudyjska, Zjednoczone Emiraty Arabskie. I dzisiaj jesteśmy już w dwunastu krajach, gdzie nasi dystrybutorzy sprzedają nasze produkty. Bardzo ważnym elementem jest to, że sprzedajemy właśnie przez dystrybutorów, którzy są też odpowiedzialni i pomagają nam w procesie instalacji i obsługi końcowej klienta. I tak naprawdę na dziś dzień już, już o czterdzieści do pięćdziesięciu procent naszej sprzedaży pochodzi z rynków zagranicznych. Na tym się teraz skupiamy, żeby produkty docierały jak najdalej, jak najszerzej, żebyśmy mogli budować tą wartość i Smart City, i tą wartość ekologii, którą, którą dostarczamy.
Mhm. A to jeszcze poruszyłeś jeden temat, to ja go pociągnę. Wandalizm. Jak się zabezpiecza ławkę przed wandalem?
Prawda?
Bo normalna ławka, no to jest też stal na przykład i drewno, ale tu są jakieś panele fotowoltaiczne i tak dalej, więc jak to zabezpieczyć przed wandalem?
Tak. To jest bardzo ciekawy element i być może nawet powinienem o nim powiedzieć przy pytaniu R and D, bo rzeczywiście mamy u siebie projektantów, designerów, konstruktorów, e, którym bardzo agresywnie nawet powiedziałbym narzucamy to, że wszystko, co projektujemy, musi być zrobione tak, żeby było maksymalnie antywandalowe. W związku z czym, jak mamy element szyby, to jest to szyba specjalnie ochroniona, hartowana, z dodatkowymi laminacją, tak żeby nawet kiedy coś się wydarzy, wszystko było bezpieczne dla użytkownika. Żadnych śrub na zewnątrz, wszystko schowane w środku, wszystko chronione zamkami dodatkowymi. Oczywiście to powoduje, że produkt jest bardziej skomplikowany, ale mamy pewność tego, że gdzie go nie postawimy, będzie zawsze zabezpieczony.
Co jest takim e, celem nadrzędnym, e, co jest takim twoim marzeniem e, w kontekście projektu e, seedia, co chciałbyś długoterminowo e, zrealizować?
Mhm. Wiesz, my widzimy to, że, że ten projekt ma bardzo duży wpływ, bardzo duży impact na to, co się dzieje, więc my budując skalę, gdzie chcemy osiągnąć tysiące ławek zainstalowanych w miastach, jeśli nie dziesiątki tysięcy, a nawet setki tysięcy. I każda z tych ławek edukuje ludzi. Edukuje ludzi o dwutlenku węgla, edukuje ludzi o globalnym ociepleniu. Jest aplikacja mobilna, w której każdy dostaje informację na tym, jak sam przyczynił się do tego, żeby uratować stan środowiska. Więc ten projekt z jednej strony jest projektem Smart City biznesowym, gdzie budujemy fajne, ciekawe funkcjonalności w mieście oparte również o dane, ale z drugiej strony jest projektem edukacyjnym, w którym tak naprawdę chcemy, żeby jak najwięcej ludzi dowiedziało się o problemie globalnego ocieplenia, emisji dwutlenku węgla i tak naprawdę przyczyniło się do, do redukcji tych gazów cieplarnianych, więc to jest projekt ekologiczny, w którym wierzymy, że, będą, że będzie się przekładał na to, że inaczej zaczniemy korzystać z tej przestrzeni miejskiej, tak żeby to wszystko było bardziej zrównoważone.
Jakby kogoś więcej interesowało, no to jest strona internetowa w w w kropka seedia kropka city.
Ja oczywiście jeszcze zapraszam Was do tego, żebyście śledzili nas w mediach społecznościowych, szczególnie na Facebooku, Instagramie. Na Instagramie wrzucamy bardzo dużo ciekawych zdjęć. Jest też fajna akcja seedia on Tour, gdzie wrzucamy zdjęcia naszych ławki wydrukowanej w trzy D, takiego małego modelu w różnych miejscach z całego świata. Więc jak ktoś chce do nas dołączyć do tej akcji, to zapraszam, będziemy też to oznaczać, tagować, tak żeby ta misja i to, co robimy, szerzyło się jak, naj, jak najbardziej na całym świecie.
Dzięki e, za spotkanie <laughs> nietypowe. Pogadaliśmy sobie.
Dzięki również. Nie wiadomo, czy witać, czy żegnać, bo zaraz idziemy gdzieś dalej coś robić.
No nie, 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 nie żegnamy się, tylko do zobaczenia przy następnej okazji. Jeszcze raz zapraszam Was do obejrzenia pierwszego odcinka, pierwszego spotkania z Martyną Sztabą z Syntoil.